I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
Yo, siemano, ja jestem Yoshifan Gaming, a dzisiaj pokażę wam, jak wystartować i autopilota Boeingu siedem trzy siedem max od autora Bredok trzy D. Jest on płatny i możecie go kupić w sklepie gry Microsoft Flight Simulator. Ale nie przedłużajmy i zaczynajmy. Także tak, zostawcie suba pod tym filmem. Macie teraz zostawić suba. Kliknijcie łapkę w górę. Oczywiście sub musi być z dzwoneczkiem, bo jeżeli bez dzwoneczka, to ja nie akceptuję. I komentarz, czy wam się to podoba. On, tutaj robicie to P W R na on. No smoking i fasten belts na on. Teraz tak. Ja sobie wezmę na północ, a potem wam pokażę, jak ustawić plan lotu.
Oxy Ground Boeing Alpha Sierra X-ray seven three seven with Sierra request taxi for takeoff north departure.
No i tak.
Boeing Alpha Sierra X-ray seven three seven taxi to and hold short of runway two niner using taxiway Lima. Contact tower on one one eight decimal three zero five when ready.
Teraz tak, wciskacie kontrol E, aby włączyć. Tak. Wciskacie tak. To jest to, aby włączyć silnik. I tak, i tutaj te landing, to idzie to landing, to musicie połączać. To włączacie, to włączacie, czyli to są światła. To włączacie, to włączacie, to, to, to oraz to.
Boeing seven three seven, did you copy?
Klikacie kontrol E, a i teraz włączy wam się silnik. To były tylko wstępne ust-
Taxiing hold short runway two niner using taxiway Lima Boeing seven three seven.
Tak. O, cztery, pięć, sześć procent. No. Drugie się uruchamia. O, jest jeden procent. No. I tak.
O. Ten drugi się dopiero uruchamia. No i tak. osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. No i patrzcie. Teraz A T C. Obsługa naziemna. Poproś o wypychanie.
Oxy ground Boeing Alpha Sierra X-ray seven three seven requesting pushback.
Okishi ground, Boeing Alpha Sierra X-ray seven three seven, no pushback tug is available to answer your request.
Oxy ground Boeing Alpha Sierra X-ray seven three seven requesting pushback.
Dobra.
Okishi ground, Boeing Alpha Sierra X-ray seven three seven, no pushback tug is available to answer your request.
No. Dobra. To wciskacie Shift P, jeżeli nie ma dostępnych wózków. Jeszcze parking brake wyłączacie. Tak. No. Jak widzicie. Teraz tak. No. Teraz wciskacie Shift P. No parking. F trzy, no i wciskacie. No. O. Teraz musicie dostroić autopilot. Na chwilę jeszcze się zatrzymajcie, bo dostroić autopilot. Musimy dostroić też jeszcze autopilot. No. No jest, ładnie. Very nice. Very nice. Cool.
No, jest. Teraz tak, wykro... Dobra, o, i jest. No i... Dobra. Teraz możecie zakręcić. Ostrzeżenie. No i dobra. Tak. Dobra, i teraz parking brake'a dajecie. Klapy na jeden. I tak. Teraz tak naprawdę musicie tylko... Dobra, najpierw zobaczcie, czy pas startowy jest wolny. Nie, żadnego ruchu nie ma. A T C.
Oxy Tower Boeing Alpha Sierra X-ray seven three seven ready at runway two niner departure to the north.
O. O.
Boeing Alpha Sierra X-ray seven three seven cleared for takeoff runway two niner north departure approved.
Teraz tak, wciskacie P, żeby parking brake'i i, i dajecie do, do oporu prędkość.
Cleared for takeoff runway two niner Boeing seven three seven.
Wszystko to działa. O. No i jak widzicie, musicie rozpędzić się do prędkości stu trzydziestu pięciu. Nie. I do góry. Teraz do góry. Dajecie na maksa. I pęk! Wystartowaliśmy. Teraz klapy F pięć. Wciskacie F pięć. No i patrzcie. Teraz wciskacie tak.
Boeing seven three seven continue for north departure. I will contact you next when you leave my airspace.
V NAV i L NAV.
Boeing seven three seven, you are leaving my airspace, frequency change approved.
Tak.
Oxy Tower Boeing Alpha Sierra X-ray seven three seven continue for north departure.
L V NAV nie, dlaczego nie mogę włączyć? Hold. Czemu tego nie mogę wyłączyć? Tutaj wciskacie, że wymuszanie wysokości. On. Włączacie sobie Flight Director. Możesz włączyć L O T S. Red Speed. No. Teraz tak. Flight Director. A jak wy odłączyć autopilot? To wciskacie ten. O. I widzicie, autopilot został rozłączony. Hold. Heading nie. Speed. O. No i tak. Tak, o. No i widzicie. No L NAV, włącz mi się. Kurde. Dobra. Ale dobra. Musi być tutaj na hold. Chcecie wybrać prędkość? Jeżeli chcecie wybrać prędkość, to musicie ją sobie zmniejszyć. O. Vert speed hold, L O T S, V NAV. Możecie włączyć tryb podejścia w przypadku I L S. Możecie off. Mhm. Tak. C M D. L NAV. Włączacie ten C M D. Robicie włącz wymuszanie wysokości.
Jeżeli ustawiacie trasę, to ten tryb nie powinien być zablokowany. Tak mi się zdaje. Ale możecie to włączyć. No i tak. Także co? Także tak widzę. Także trzymajcie się. Cześć. Do zobaczenia. Papa, udostępnijcie ten film znajomym. Wpadnijcie na moje